Cześć! Ja jestem Kuba Iga.
Cześć! Ja jestem Smoleńska, Kuba, Iga. Będziemy grać w grę. To nie było fajne.
<laughs> Nie.
<laughs> Chcieliśmy fajnie zacząć, bo jesteśmy na YouTube i będziemy grać w grę Teslagrad.
Tak. Wielki hit.
Wielki hit ostatnich lat.
Nikomu się mordy nie zamykają na ten temat. Wszyscy mówią o Teslagrad, gdzie się nie pójdzie.
Pierwszy raz w życiu gramy w tę grę.
Gramy na Wii U.
Gramy na Wii U, gra jest też ona jest od niedawna dostępna na Wii U, była też dostępna na Steamie od grudnia zeszłego roku, więc może ktoś z was grał, jeżeli gra w gry na Steamie.
Od grudnia.
Ja nie gram.
Jeżeli ktoś z was ma komputer, to być może grał w tę grę.
Być może.
Pan przyniósł dziecko i zmieniają się pory roku, więc mamy definitywnie pokazany mijający czas. I teraz
I to małe dziecko, które było niesione przez ojca albo przez kogoś, przez jakiegoś pana, tak?
przez jakiegoś kogoś, być może dowiemy się, kim jest.
O.
I ruskie przyszły i teraz zacznie się dziać. Okej, generalnie to gra przypomina być może wam, tak samo jak nam, trochę pewien twór pana Blowa, Braid. To była gra, o której nikt nie mógł przestać mówić, więc <laughs> być może o tej też, tak?
Więc może też, tak. <laughs> Chociaż od tej... No, ale słyszałaś kiedyś o tej grze? Od grudnia zeszłego roku?
Ja nie wiem, ale pięciolatki na pewno tak dobrze nie skaczą po dachach, nie?
No i chyba się ślizgają bardziej.
Znaczy tam domyślam się, że on ma około 5 lat. Ale czy ja słyszałam o tej grze? Nie słyszałam o tej grze, co jest dziwne, bo ja słyszę o bardzo wielu grach, nawet jak w nie nie gram.
No właśnie, bo to jest taka twoja gra, nie? O, patrz jak ten.
Jo, to jest bardzo moja gra nawet.
No, bo jest, no bo jakby nie patrzeć, na pierwszy rzut oka bardzo przypomina Braida. Ja widziałem, zanim zagrałem w tę grę, jak ją dostałem, to sprawdziłem sobie na zwiastunie. O, ten może mnie złapać. Na zwiastunie zobaczyłem, z czym będę miał do czynienia, no i wizualnie i rozgrywko. O, patrz.
Wow, dude, uciekaj.
<laughs> Aj, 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 aj. Ej.
To jest waga jakaś. No i co zrobiłeś?
No właśnie chciałem tam skoczyć.
No miałeś tam, zobaczyłeś, że stwierdziłeś, że jest podobna do Braida. Jest bardzo podobna do Braida.
O.
Co ciekawe, postać w Braidzie, a tego tam typaska, zrobił Edmund McMillen, ten od Super Meat Boya, tylko że musieli zmienić jej jakby wizualność w taki sposób, żeby była bardziej przystająca do gry.
No. Oj, patrz. Mhm.
Musisz tam skoczyć z góry, a nie ze ściany.
Ale ciekawe po co, co?
Nie wiem, ale ostatnio ja w ogóle tak swoją drogą...
A może to jest po prostu taka platforma do przeskoczenia, co?
Może, nie wiem, ale nie wiem, co on robi. Jak stałeś w jednym miejscu, to <laughs> tak trochę przeskakiwał.
No, tak się bujał.
No, ale w każdym razie no, wygląda bardzo podobnie do Braida, też jest rysowana najprawdopodobniej takimi metodami bardziej archaicznymi, że tak powiem. W sensie to wygląda troszeczkę jak taka, tak, jak analogowa robota.
Analogowo. A ten jak stoi, patrz.
Co?
<laughs> Chyba pachy wietrzy.
Jo, nie jest... Nie, on chyba jest bardzo przy ścianie, wiesz? Bo może pada deszcz albo coś.
Aha.
Tylko czemu oni chcą złapać tego dzieciaka tak mocno?
No właśnie, nie było żadnego wprowadzenia.
To się chyba okaże. <laughs>
Chyba tak. A tu już nie ma.
O, oż ty, tak pięścią się jeszcze pogroził.
Opa, o!
O! <laughs> I to teraz skoczy do góry.
<laughs> Ciekawe, czy za mną wejdzie, no. Może ja go tam uwięziłem teraz.
Tak, i umrze.
Aj, wszedł. No.
Naprawdę, to jest bardzo zdolne dziecko. Być może było wychowywane <laughs> przez wilki tak naprawdę, czego nie było pokazane.
O, patrz jak poszedł.
Ja pierniczę, ty, co się dzieje? To jest jakiś stan wojenny chyba, co? Tam prąd w ogóle, tutaj prąd.
No.
To od klimatyzacji w ogóle, takie jak w Japonii mają. Bam, bam.
Ale mnie goni, co? To jak ten pająk w Limbo, co?
Nie, trochę.
Tylko trochę szybszy.
Znaczy no tak naprawdę jakakolwiek moc w 2D.
Ale co to jest za miasto?
To jest bardzo dziwna rzeczywistość w ogóle. A w każdym razie wygląda podobnie jak Braid, jeszcze co prawda nie było zagadek logicznych. Domyślam się, że będą gdzieś na naszej trasie zagadki logiczne.
Ja widziałem tak, widziałem na zwiastunie, że będą zagadki, będą różne wprowadzane mechanizmy, tak jak było, no w Limbo był przede wszystkim ten czas, nie?
W Limbo, wiesz co?
Cofanie czasu, nie w Limbo, w Braidzie, a w Limbo właśnie były Oj, patrz.
W Braidzie, ale Limbo tak naprawdę to było...
Jestem słabym graczem. Limbo była ta grawitacja.
Znaczy tam był dosyć rozbudowany silnik fizyczny, jeżeli o to chodzi, bo przez co tam fajnie się w to grało, bo tam się wchodziło, te wszystkie zagadki polegały tam przecież na tym, żeby wejść na coś i żeby to przeciążyło w którąś stronę, żeby móc pójść na przykład dalej albo coś takiego.
Tak.
Były te pająki, ale to było nie fair w ogóle, gro.
Ej, skoczył mi na głowę.
Ale tak naprawdę jak się pomyśli o tym, co było w Limbo, to w Limbo nie było aż tak nie wiadomo ile.
Tu nie można wejść?
Nie no, musisz tam iść, stąd przyszedłeś.
No właśnie, ale no patrz. Aha, teraz wszedł.
Bo się zatkał schodek. No, ale w każdym razie w Limbo nie było nie wiadomo jak wiele, no. To wygląda, jakby tutaj mogło być więcej, chociaż jak na razie wygląda bardziej na grę platformową niż grę logiczną.
Tak. Ale na razie tylko chwilę pogramy i zobaczymy, co tam będzie.
No mi się wydaje, że jak na razie to ma być w jakiś sposób pokazana ucieczka tego dzieciaka, więc być może rzeczywiście będzie tylko uciekał.
No, tutorial, nie? Albo tak, no.
Jakby, to bo czemu ty idziesz na tą stronę?
No ale czemu tak?
Musisz iść w prawo.
No bo ja chciałem się rozpędzić. Myślisz, że on przeskoczy?
Myślę, że on przeskoczy.
Niech ci będzie.
Wydaje mi się, że...
Zaraz ty będziesz grała.
Nie.
<laughs> Ej, to jest twoja gra.
<laughs> Wydaje mi się, że ta matka zginie. Albo zabiorą ją.
Mhm. A może już nie żyje.
Może już nie żyje.
O, udało się, patrz jaki skoczek z niego sprytny. A ten dalej goni.
Oni są w ogóle niezmordowani. Na dachach, tam w ogóle w przepaściach, na ulicach.
Jo, chce im się w ogóle, nie?
Wszędzie, kurde, są. Tutaj są jakieś żygacze. Mam wrażenie, że musimy mówić trochę głośniej też.
Kamera trochę nie nadąża.
To w ogóle jesteś w jakiejś japońsko... Nie wiem, jakiś... Bo to w ogóle z rysunku, przez to pewnie, że mi się z komiksami kojarzy, on na francuskiego takiego małego chłopca wygląda, co?
Ten, patrz.
A to jest ten zły, to jest święty Mikołaj, ty.
<laughs> Dla mnie to był jakiś Gimli albo coś.
<laughs> On szuka dzieci jako elfy będziecie będziesz w fabryce tam robił, tam piłki nożne za dolara tam
No może być. A tu nie ma... O.
rocznie. To wygląda trochę jak... O, i teraz wejdzie taka trochę magia pewnie, albo co. Okej, dobra, totalnie nie ogarniam, ale zobacz, jakie jest piękne tło, widzisz? Tam są te budynki.
Widzę, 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 no. Bardzo ładna gra. I jest na Wii U.
Tak, jest bardzo ładna.
Będzie boss.
Po czym wnosisz? <laughs> Nie, chyba po prostu możesz tam wejść.
<laughs> Po tej świecącej kuli.
No, wygląda jak boss arena generalnie.
Myślałem, że ta rzeźba ożyje. O i patrz, to jest link jakiś.
Nie, ale tutaj jest szkielet.
A tam na górze idzie, widzisz?
Wydaje mi się... Ale wydaje mi się, że oni są czerwoni, widzisz? I pewnie to w ogóle wygląda jak Abe's Oddysee. Wydaje mi się, że skoro oni są czerwoni, to właśnie niebieski będzie pomagać tobie, nie?
O, widzisz? Tu jest już pierwszy jakiś mechanizm.
I co masz z tym zrobić? To jest dobre czy złe?
No, taka... A on mnie tylko naładowuje chyba chwilowo.
No tak, no.
A mogę go zabić?
Czemu chcesz zabijać jakieś kochane gąsieniczkowe coś z metalu? Wydaje mi się, że naprawdę musimy mówić trochę głośniej. Bam! No nie!
Aj, no tak myślałem. <laughs>
<laughs> Pierwsza zagadka. <laughs> You failed. Game over. Ej, coś jest nie tak z kamerą.
No właśnie, ej. Może gałką kontroluję? Nie. A te, tak, patrz.
No jak się patrzysz do góry, to ci podnosi kamerę do góry, tak jak zwykle było w tym.
No ale...
No do góry. O, i w dół.
A tak ciężko łapie. O, widzisz?
Mhm. Może nie jest aż tak potrzebnym mechanizmem.
O, jeszcze ten... O nie, ten nie spadł.
Ło.
No, to jest trudna zagadka.
Domyślam się, że nie może dotykać niczego, co jest czerwone.
A to jest niebieski, widzisz? Ojej, a nie, tu mogę.
Ja, bo to się chyba po prostu nie może zmiażdżyć.
A i ten... A, widzisz,
On to przyciąga.
on go podnosi?
Ale o co z tym chodzi? Co ty masz tutaj zrobić?
A ja muszę tam wyjść na górę.
Do góry musisz wejść, no. Na tym się musisz podnieść.
No to już wiemy, co nas będzie czekać. Nawet mnie nie zmiażdżyło.
Nie wygląda to na najmocniejszą pozycję zeszłego roku.
<laughs> Ale kto wie.
<laughs> Chociaż The Last of Us pewnie robił, znaczy ten Naughty Dog pewnie robił w portki, jak zobaczyli, że to wychodzi w grudniu, nie?
<laughs> Może będzie tym hitem na Wii U. Wii U potrzebuje hitów.
Ej, jest Bayonetta, zaraz.
Ej, no. Skocz na to.
Ostatnio mi się śniła Bayonetta. Wydaje mi się, że nie możesz z tym nic zrobić, dopóki nie przyjdziesz jakiegoś robocika albo coś takiego. O, coś masz.
Mam rękawice. ZL i ZR.
Bam, bam, bam. O, teraz weź do tego czerwone.
Czerwona i niebiesko.
Ale musisz chyba tą pierdyknąć, a nie podest. O. No, pierdyknij to.
O, coś jest.
Nie no, pierdyknij to. Bam! I teraz z drugiej strony.
I co?
Domyślam się, że będzie... O, masz nawet z tyłu, widzisz narysowanego typaska? Że on to bije pięścią?
No, <laughs> teraz widzę.
No to weź po drugiej stronie tego pójść, w sensie w prawo. I tam domyślam się, że to będzie zrobione... Właśnie.
Ale ty jesteś obeznany.
To jest naprawdę moja gra, nie? <laughs> A jak się mówi, symetrycznie. Tak, że to będzie zrobione symetrycznie.
No i co? I koniec?
No nie, no i teraz musisz pewnie iść w prawo.
Jest tutorial, ale tam coś... Nie mogę.
No uderz tą skrzynkę albo coś.
Nie mogę uderzyć.
Ha. A, pewnie drzwi otworzyłeś. Idź z powrotem w dół.
Tak. Czyli takie są zagadki w Teslagradzie.
Ja się naprawdę bardzo ekscytuję. <laughs> Zbyt mocno być może.
A tu jak... Te witraże z czegoś mi się...
Podniosły się kurtyny chyba, wiesz?
Z czymś mi się kojarzą. O, no idzie ten Mikołaj.
Idzie tam ten typ. Idzie ten typ!
Tam jaka...
Tam jest jakaś tabletka, czy albo pewien kobiecy produkt higieniczny.
Aha, bo tam niebieskie są, widzisz? A ja tutaj tak na oślep walę.
<laughs> Ja musisz odwrotnie generalnie.
A ta kamera mnie wkurza.
To jest taka trochę... Jak się nazywało ta gra, gdzie miałeś czerwonego i niebieskiego ninja?
To jest...
To, co Tomek tam mówił?
Tak. To...
Outlast?
Nie, Outlast to jest ten horror. <laughs> Z typem w tym.
Coś out...
No, zaraz sobie przypomnę. A to się nie nazywa Mark of the Ninja? Nie.
Nie, <laughs> to zdecydowanie nie.
<laughs> Ale...
To też była jego gra, ale to nie ta.
Ej. Jo, ale generalnie to jest właśnie bardzo duży...
Generalnie coś tu trzeba zrobić. Aha, no i on lewituje, no i co?
No walnij kwiatka.
Aha, bez sensu.
Cokolwiek się teraz stało, w życiu na to nie wpadła.
<laughs> No.
Takie najprostsze rozwiązanie w ogóle, bardzo często, bardzo często bardzo trudno na nie wpaść.
O.
Musisz ruszyć to z góry, więc idź to pierdyknij.
Idę.
W ogóle słowo pierdyknąć to jest coś specjalnie stworzone chyba do tej gry. Na czerwono musisz to pierdyknąć. Jo.
O, dobre było.
O, taka zagadka. 5 na 5 ta zagadka. Ta ja tylko tą jedną zagadkę zrecenzuję. Bam! A weź tego pierdyknij na czerwono, co się mu stanie.
A widzisz, tam jest coś. Aha. Nie, po co? A może coś musi zrobić.
A widzisz, że to jest kółko i krzyżyk w ogóle?
Widzę.
Chyba miałeś na tym stać, dude.
<laughs> Chyba tak.
Jo.
A myślałem, że mnie zgniecie. A ten jest czerwony i co wtedy?
No musisz na niego... Walnij w to na... Walnij go na niebiesko.
A nie.
Dobra, trochę tego nie kumam.
Widziałaś to, jak łapał?
Jo, trochę nie kumam tego mechanizmu, w sensie, że okej, rozumiem, że czerwony i niebieski są jakby antagonistyczne tutaj, ale troszeczkę nie kumam, w jaki sposób masz wpadać na rozwiązanie tych zagadek.
No, trochę dziwnie, nie?
W sensie, wszystko możesz uderzyć, nie, musisz wejść tu po prostu, o tu.
No, aha, bo on tego się wybija.
Nie, czekaj, stąd przyszedłeś z tego.
Nie, no ja chcę tu, o tu. O, dobrze, dobrze.
O.
Nie mogę, wiesz co, tą gałką ten nakierować, żeby on właśnie centralnie w dół albo centralnie w górę. I przez to też kamera mi się czasem gubi.
Co to jest? Boże, jak coś z botanikuli. Weź, weź, weź to pierdyknij.
No nie mogę.
<laughs> Nie możesz tam pójść nigdzie? Możesz. Wróć się, no ewidentnie nie możesz tu jeszcze iść.
<laughs> Chciałem tam na górę ten, na czerwono.
Z drugiej strony idź.
A tu jest, proszę. O, tu są takie mechanizmy, zobacz.
Ej, zabiło je.
Bo to jest wojna.
Ja w ogóle właśnie tam, okej, może to, znaczy, bo być może to jest taki świat po prostu, w którym jest jakaś wojna, jest jakiś konflikt, tak?
Po co oni są tam w ogóle, nie? Przecież...
A to jest taki tam konflikt, powiedzmy, jak... Ale czad.
Widziałaś to?
No, masz tam u góry narysowane, że możesz tak robić, ale weź mu nie zasłaniaj drogi, żeby on tam mógł pójść. I na czerwonego walnij, zabiłeś się.
To już nie mogłem, no.
W każdym razie ten...
I po co?
No popatrz. Nie, na niebiesko.
No właśnie.
Żeby tamtą górę recharge'ował.
Tak, tak, tak.
O, i teraz.
O, to nie jest głupie.
I jak się mówi... Może tutaj jest jakiś konflikt, a to jest taki pseudo-steampunkowy świat, gdzie po prostu jest taka część magii i masz tam czerwoną i niebieską magię i po prostu na to rozkmini. Tego na dole musisz walnąć na niebiesko.
Chodź tu!
To jest najsłodsza rzecz ever w ogóle w tej grze. O. I teraz to na niebiesko?
No i co on mi robi?
To super, super rozwiązane w ogóle tam.
Okej. <laughs> Nie, chyba coś źle robimy.
Co on zrobił, ty? Aha, bo on się przykleił do tamtego. To weź go na czerwono.
Co za ziom.
O, i teraz tego odsunie. O, i teraz to na czerwono. I to się przesunie do góry. O.
A, ty patrz, widzisz bez ciebie, co ja bym zrobił.
Bo to jest taki gra na magnesy generalnie. Bo był kiedyś taki ten mem na 4chanie tam, how do magnets work.
Trochę, na razie ta... O, patrz.
Już tam mormoni wiedzą. Musisz tamtą tą kłodkę, na której byłeś, zmienić jej kolor, tak żeby ją odepchnęło.
No, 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 widzę.
Tamto i wtedy jej użyć tam. Ale nie wiem, jak masz teraz to zrobić.
Ale no właśnie.
Czy istnieje jakiś motyw zresetowania levelu?
O, to będzie pytanie, nie?
O, teraz się wróć. Powinno... O.
Tak. Czyli...
Widzę, że status jest odzyskany. Na czerwono... Nie, na niebiesko. Na czerwono teraz.
I na niebiesko.
Na niebiesko.
A to sprytne, nie?
No nie jest głupie, ale jakby gameplay nie porywa, nie?
Nie robicie. Mhm.
Może tak. Na niebiesko? Nie, nie możesz. No to dalej musisz iść. Ale już widzę, że ten most na dole będziesz musiał.
Tak.
Jeżeli na tym polega cała gra, no to no niestety nie jest to coś super.
Chyba nie, wiesz co, ale...
Możesz teraz przejść tam w dół, bo odbiło to do góry.
Nie chcę mówić, bo mówię, ja na zwiastunie coś tam widziałem jednak, nie? I...
Uuu, spoilers.
No. <laughs> O, fajnie łapie.
Co, on się może tego trzymać. To jest chyba przydatna mechanika, której gra zapomniała nam powiedzieć.
Aj. 8 na 10. Czyli teraz tu było na niebiesko? Nie, tu było.
Nie, nie, musisz tamto, ten...
Tak, wiem.
Gówno. <laughs> Dobrze. Jo.
Cyk. I teraz on mi tutaj...
Ale wiesz co? To jest taka gra, ona mi trochę przypomina takiego pida. To jest coś, co powinno mieć potencjał, ale kurde, siedzisz i szukasz tego i po prostu tak ci się nie chce w to grać.
No wiem.
No, no, idziesz, idziesz, idziesz.
On za to łapie.
Ale co tutaj? Aha, nie da się ten naładować, no.
Tak, żeby mnie nie wywaliło. Ale w ogóle muzyki chyba nie ma, co?
Okej, mi się wydaje, że to ciągle jest muzyka, że to jest już ta, że to jest jeszcze taki motyw ucieczki.
Albo mamy tak cicho. Mhm.
Jeszcze tej muzyki nie będzie, ona się pewnie pojawi dopiero, jak stąd wyjdziesz i pewnie będzie jakieś pokazanie świata albo coś takiego i to będzie ten motyw, że dopiero wtedy się skumasz, że nie ma tej muzyki.
O majne. Mhm.
Bo to jest bardzo, bardzo często wykorzystywane właśnie ten, że na samym początku grasz, bo jesteś i tak, i tak wciągnięty w to, co się dzieje, bo się dużo rzeczy uczysz, więc nie zauważasz takich motywów właśnie typu, że nie ma muzyki albo że czegoś jeszcze nie ma i dopiero tak, Kuba się zdenerwował. I że dopiero jak to zrobisz, to wchodzi na przykład tam title screen albo coś takiego, zaczyna się muzyka i dopiero wtedy kumasz, że kurde, nie było muzyki. Tak swoją drogą ostatnio odświeżam soundtracki z gier, bo nie mogę cały czas słuchać płyt w pracy, bo zbyt mocno się skupiam na tym, a soundtracki zwykle nie są ze słowami.
O matko! Oj, jaki soundtrack z Braida?
A z Braida nie, ale z Bastiona, z Sword and Sworcery, bo tam jest dwa W w ogóle.
Mhm. Jest takie, tak.
Ja bardzo, bardzo lubię tą grę. Ona była doceniana moim zdaniem, jest...
Ale on spada, czy... No spada.
No odejdź stąd!
Dude, daj mi to.
No właśnie ty graj.
Czym się skacze?
No A i B.
<laughs> Jak się chodzi? 2 na 10.
<laughs> Z pustami właśnie ten szczelasz. Walisz. No ale walnij tam. Popychaj.
<laughs>
Popychaj ścianę. Ile już nagrywamy?
A, nagrywamy już 16 minut. Jeszcze trochę możemy ponagrywać.
Jeszcze trochę tak.
Jak on się tego łapie?
No od tego musi właśnie.
Aha.
No i on tutaj spada sam, o widzisz? O cyk. Aha, bo to jest takie chwilowe
Kurde, tak, bo on się chwilowo ładuje.
naładowanie.
Dobra, to jest zagadka, której już nie przejdziemy.
<laughs> I nie zobaczymy, czy będzie muzyka, czy nie.
<laughs> Gracz płakał, kiedy grał. <laughs>
Więcej już nie będziemy nagrywać. Jesteśmy słabymi graczami.
On jest bardzo kochany, jest bardzo kochanie zaprojektowana ta gra jakby, nie? Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Walnij go na czerwono.
Nie! No! Uuu, skills, skills.
<laughs> O, ale cię wywalił.
No.
No, odejdź stąd.
No.
<laughs>
<laughs> Nie, naprawdę, dalej nie przejdziemy, po prostu zagadka nas zabiła. A jeżeli wchodzi to jakaś inna mechanika, to spoko, ale jakby jeżeli to jest gra na 3 godziny i nagle ma super fabułę, to jestem za. Może tak powiem.
Może ci później powiem, jak przejdę. Jeżeli przejdę. Nie, jedno co wiem, bo właśnie przez przypadek wyczytałem, że w tych etapach są do uzbierania jakieś tam, wiesz, bonusy.
Tak jak w Braidzie?
Mniej więcej tak, tak.
Gwiazdki?
Tylko że właśnie, bo w Braidzie właśnie ten true ending był właśnie zależny od tego, nie?
Idźcie w drugą stronę, dobrze.
Od tych znajdziek, tak?
For fuck's sake! No tak, bo jeżeli nie przeszedłeś tego, to nie dowiadywałeś się, że to jest o projekcie Manhattan gra, no.
No właśnie. A tutaj jest takim, ale do końca można było dojść. W każdym razie.
Tak, tylko że nie miałeś zakończenia.
No zgadza się. A tutaj jest...
I dlatego wszyscy myśleli, że to jest historia miłosna i dlatego się przecież Blow tak mocno wnerwił, że tam nikt nie zrozumiał jego grę, bo zrobił, kurde, grę o jednym z najgorszych broni ludzkości.
No. Ta, no albo w ogóle się podniecali tym, wiesz, jak się w to gra, nie?
Ja.
A nie o czym jest ta gra. W każdym razie...
I wszyscy myśleli, że to jest rzeczywiście o księżniczce i przesunę cię, typie.
No. <laughs>
I zastanawiali się tam, że no, że warkocz nie musi oznaczać rzeczywiście warkocza, nie?
No co ty robisz? Tak.
Co ja robię? Słuchaj, ja się zapomniałam, czym się skacze. <laughs> Ale to podziałało na moją korzyść.
O.
Okej, i teraz co tu się dzieje? Czemu tu zginąłeś na dole? Aha, bo to.
Aha, bo on mnie wywalił. No ale, a właśnie. Czekaj, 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 spadniesz, spadniesz. A nie.
Fuck it.
A myślałem, że to ja tak źle.
<laughs>
<laughs> O, leci na dywanie.
That's right. <laughs>
O, ale go wywaliło.
Okej, ja nie wiem, czy tu się rozgałęzia.
Chyba muzyka się zaczyna, co?
Coś się dzieje, no. Ja nie wiem, czy to się rozgałęzia, czy.
Mamy bardzo cicho, ale coś tam się dzieje. Jest boss.
Okej,
Źle robisz!
I'm so fucked right now.
<laughs> Bij kloce.
O, o. Na czerwono.
Nie no, niebiesko właśnie.
Aha. No to bij na niebiesko. Teraz na czerwono.
Tylko tego nie kumam. Niebieski nie powinien odpychać niebieskiego, a nie go przyciągać?
O, żrę go. O, jest muzyka, jest muzyka.
Żryj go! Może to jest o XIX wieku, może to jest druga Amnesia Machine for Pigs i opowiada po prostu o erze industrializacji i zagubieniu człowieczeństwa. To jest nowy Robocop po prostu. Nie oglądajcie nowego Robocopa.
A nie widziałem.
Nigdy. Nie oglądaj. Jeżeli jesteś fanem starego, ja jestem wielką fanką starego Robocopa, nowy Robocop to nie jest dobry film. Patrzcie, jak go pokonuje.
No wielkim nie jestem, bo...
Wow!
Ale nie... <laughs> No...
To ja może właśnie tak.
Nie, no widzisz, trzy klocki zjadł i koniec. Uła.
Trzy klocki zjadł i koniec. Tak. <laughs>
Chyba od początku.
Jo. Okej. Tutaj trzeba zrobić coś chyba innego.
Nie, no widziałeś, on się najadł i wtedy atak przypuścił. O, cyk, cyk. Dawaj, speedruna robimy.
Tak, ja zrobię speedruna. Tam, nie wiem, w ogóle pierwszy playthrough speedrun. No.
To by był wyczyn. No żryj.
To jestem ciekawa, ile ludzi przeszło tą grę.
O, widzisz?
Od tego powinniśmy zacząć.
O, i teraz... Uła. No to gdzie on tam musi?
Ale jak ja mam uciekać? Jak ja mam uciekać? No, anyway, Kuba będzie recenzował tą grę.
Internecie, podpowiedz.
Więc myślę, że jeżeli kogoś będzie bardzo interesowało, co o niej myśli, oprócz tego, to będzie pewnie jakiś tekst do przeczytania.
Muszę w nią więcej pograć. No zapewne.
Ja myślę, że jakby w momencie, kiedy będziemy już po tym bossie, co być może kiedyś nastąpi, będziemy mogli też przestać już to grać.
Zobowiązałem się, ale dostał w łeb.
<laughs>
<laughs> I zagrać w coś innego.
To generalnie mówi mi, mówi chyba...
To czekaj, zobacz, gdzie on ten zaczyna. A ty się spaliłaś.
Okej, najpierw skoczę tam. <laughs> W każdym razie to chyba więcej mówi o tym, co myślę o tej grze, niż cokolwiek innego.
<laughs> Ostatnia próba.
Że mam ochotę pograć po prostu w coś innego.
Nie chcę ci się w nią grać.
Na przykład w Dark Souls.
<laughs> Jest łatwiejsze.
<laughs> Dark Souls jest łatwiejsze od...
Nie, ale naprawdę wygląda super i też dziwne, że ona tak... Nie wiem, może my się nie znamy na grach i nie słyszeliśmy o niej, ale...
Że przeszła bez echa?
Sam, no...
Mi się wydaje, że powstaje tak dużo takich gier, jest po prostu trend na robienie takich gier.
No jest trend, ale może też, że to jest taki... Naprawdę Braid klon, nie? Taki na maksa. Wizualnie.
No ale tak naprawdę wiesz, niech będzie, to Dominik mi to kiedyś uświadomił, że Braid był fajną grą.
O, dobrze, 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 dobrze. A nie, jebany. O, patrz, dobrze.
Niech, że czemu nie miałoby być więcej...
Teraz na czerwono pewnie będzie. O, teraz patrz.
Co on robi, ty? Co on robi?
Jo, jo, jo.
Co on robi?
A tam jest, widzisz, tam jest niebieski na górze, to...
Ale jest tam niebieski na górze, bo on tak właśnie zrobił. Okej, totalnie nie ogarniamy sprzętu.
Wróciliśmy po usterce technicznej i zaraz skończymy.
Ej, wiesz co? Odkryłam, że jak się gra
Zabiłaś się. No, jest łatwiej?
krzyżakiem, to jest prościej. <laughs> Ja, to jest Nintendo.
No w sumie to jest taka, wiesz, gra pod krzyżaka, nie? No. No dobra, chcieliśmy się tylko pożegnać, bo tak.
Bo ten boss jest w ogóle nie do przejścia.
No.
To nie jest prawda. Pokażę. Dobra, jeszcze 5 minut. Jeszcze 5 minut.
Jeszcze 5 minut.
Mamo, jeszcze 5 minut. Mamo, nie można save'ować podczas walki.
<laughs> W Destiny nie można.
<laughs> No.
W ogóle jak przesrane muszę mieć teraz dzieci, które grają, znaczy nie wiem, czy dzieci grają w Dark Souls, tam w ogóle nie ma pauzy.
No.
<laughs> I tam tam ktoś tam obiad.
I to nie jest gra online, nie?
Mamo, <laughs> gram w Dark Souls. To zapauzuj, nie ma pauzy. I to ta, a nie ma pauzy. Na głowie miał przed chwilą skrzynkę.
Cały czas ma.
Ej, bez kitu. <laughs> Jo, i teraz chciałam zauważyć, jak mocno ogarniam już, żeby ominąć ten atak. Musiałam się podrapać na nos.
Zaraz będzie znowu atak i znowu będzie od lewej strony, tak.
I teraz będzie z lewej. Już to odkryliśmy. Zauważamy pewną powtarzalność, pewien pattern jest w tej grze. Bam, bam, żyj skrzynki.
I jeszcze jedna, i jeszcze jedna.
Już? Trzy były?
Nie, jedna nie wpadła.
Już mnie ma na głowie tamtej?
O. Tak, tak, bo on tak machał. Właśnie pokazuje, jak machał.
<laughs> Dobrze, ja będę gestykulować w tym czasie.
A patrz, patrz, patrz. No widzisz, niby od lewej, ale...
Ja trochę nie kumam, ja może mam coś zrobić, a nie go bić.
No jak?
No bo już znowu jest to samo.
Karmisz go. No karmisz go. No ale jest szybciej. Czyli się zmienia.
No to ale nie robi mnie tam generalnie, że jest szybciej.
No ale grę robi, nie? O, o.
No gracza chyba musi coś robić, a nie grę, to wiesz, tam, że tam...
No ale daje ci sygnał, że dobrze robisz.
Ale w sumie...
O.
Jo.
I teraz jeszcze raz zaatakuję. A nie. Nie, padł.
That's right!
<laughs> Klasycznie padł.
Zżarłeś skrzynki.
Dobra, wyjdźmy z tej fabryki.
Dobra.
Nie wiadomo czego.
Okej, to pa.
Cześć.
Nie wiem, czemu tutaj akurat tak jest.
Powinniśmy mieć jeszcze skarpetę taką. Dobra.